Wielkim, z wielkim powiedzmy, niesmakiem, tak? przyjąłem taką także i w mediach, których jestem odbiorcą taką falę szyderstwa, która się tam rozlała, jakby niskiej satysfakcji, że o, no, prawda, chojrakowali, to się doigrali. Prawda? No, naprawdę, jeżeli, jeżeli Państwo myślicie, że, że po sukcesie takiej akcji nie przyjdą po was, tak? I będą was rozliczać już nie z, z anty... antysemityzmu, tylko będą was na przykład rozliczać z, z czego? To już były takie wyzwania. Rozliczać z kwestionowania oficjalnej narracji pandemicznej. Prawda? Albo, albo, albo ścigać tych, którzy, którzy nie są wegetarianami i powątpiewają w, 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 w globalne ocieplenie. O, na przykład, takie, takie rzeczy. Więc z tego względu, a dodatkowo jeszcze szydzenie z tego, że policja umożliwiła wytworzenie fotografii, które które pokazują aresztowanych w niekompletnym i niewłaściwym dla nich stroju szydzenie z tego no Wiecie Państwo, ja akurat miałem szczęście, tak mnie mnie w klapkach nie wyprowadzali, ale mam taki epizod w życiu i. Nie wiem, powiem, czterech policjantów będą sobie. <grym> no, <grym> no, no. no. no, no. Sześciu zeznawało nawet. Sześciu zeznawało A ja potem wysłuchując wyroku w tej sprawie już nie mogłem go dosłuchać do końca i wyszedłem z sali sądowej dynamicznie zamykając za sobą drzwi, co, co spowodowało nałożenie na mnie takiej kary przykładnej aresztu. Więc y, y, nie na kwartał, ale szanowni państwo, kto nie był w takich okolicznościach, to naprawdę niech niech nie rzuca pierwszy kamień i niech nie szydzi. A tu akurat w przypadku pana Urszańskiego. Wiem to z relacji adwokata, że, że jego, jego, że tak powiem, naturalny i przez niego e, e, strój jego pierwszego wyboru. E, e, tak, no tak, tak. To jest. Dawne czasy, strój jego pierwszego wyboru został mu skonfiskowany, zabezpieczony na potrzeby śledztwa. No, prawda? Tak, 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 informuje mnie adwokat, na ręce którego przesyłałem te poręczenia, prawda? Że Nie wiem, co tam będą analizować, czy tam nie ma jakichś naszywek emblematów, nie które by, które by prawda, do czegoś podrzegały. No, więc <laughs> jeśli chcecie Państwo, jeśli chcecie państwo takiej Polski, w której to minister bezpieki swoim bystrym okiem dostrzega przejawy przejawy antyczegoś tam w a służby, żeby no, robić on nawet nie urządek. musi wysyłać, on po prostu tylko twituje i na tweetnięcie, tak, spieszy policja i, i prokuratura w podskokach i sąd potem, prawda, Sklepie. zrzuca ze stołu poręczenia i, i przyklepuje areszt na, na kwartał no, no, to znaczy w jakiej sytuacji można mówić o, o, o adekwatności takich tak zwanych środków zapobiegawczych no, bo gdyby było podejrzenie, że ktoś czmychnie za granicę albo się zaszyje w lesie a tutaj nie ma takiego podejrzenia, dlatego, że mamy do czynienia z osobami publicznymi które nie tylko nie kryją swojej tożsamości ale wręcz ją no, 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 więc, to jest więc, pałę, więc więc yy, nie występuję jako adwokat w tej sprawie, zresztą mogłoby to aresztowanym się nie, nie przysłużyć dobrze gdyby gdyby ma adwokatował yy, głębiej w ich w ich obronie yy, ja staję ja staję w obronie yy, wolności debaty publicznej. Jeśli...